Oho.
Yeah. Yeah. Wjeżdża ryba, ciśnie frajerom, dla beki, bo kaleki kalecy ciera dzieło. Zostawcie disy, raperom siuwaksy, a Matiaksy kopią dziś moje Air Maxy. Nominujesz mnie, pytasz o CB, ludzie śmieją się, nagrywasz gówno, ej, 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 ej.
Dobra.
Wszyscy razem. Mój jest ten kawałek podłogi.
O Boże, co ja robię?
Nie mówcie mi więc, co mam robić. Był pastuszek bosy, na fujarce grał. Na fujarze! W górach pasał owce i w szałasie spał. Na szałasie! Nagle aniołowie z nieba bieli przyfrunęli, obudzili go, gdy spał, gdy spał. Co? Obudzili go, gdy spał, gdy spał.
No, także kolędy mamy gotowe. A, tu jest jeszcze...
Diablesik Boży.
Tu jest jeszcze wersja z Diablesikiem.
Był diablesik Boży, streamka se prowadził. Nagle czatownicy wzięli i wybaczył. Nie umiem rymować, ani też rapować, ale za to coś tam jeść, co?
Kolendy Thorek 2.0 wkrótce dostępne w sprzedaży na www.thorek.pl.
No. O, także... No, kolendy były nagrywane. Oczywiście jest to do dopracowania, bo tu, wiecie, jakieś przerwy są na przykład tutaj. Także <laughs> jest to do dopracowania. No.